Hiszpańscy rolnicy z miejscowości Murcia odkryli na jednym z lokalnych pól uprawnych bardzo dziwny obiekt. Wszystko wskazuje na to, że pochodzi on z kosmosu. O sprawie informowała stacja TV Malaga 24. Bracia Juan Francisco Espin del Amo pierwotnie byli przekonani, że mają do czynienia ze sprzętem wojskowym, który mógł wypaść z któregoś z przelatujących samolotów. Hipotezę tą wzmacniał fakt, że w okolicy przez kilka dni odbywało się ćwiczenia lotnictwa. Jednak naukowcy, którzy dowiedzieli się o zdarzeniu, podali inną wersję zdarzeń. Uznano, że może to być fragment jakiegoś obiektu z kosmosu. Wprowadzono już procedury bezpieczeństwa i odpowiednie służby zajęły się sprawą. W teren ruszyli specjaliści do spraw usuwania skarżeń, np. w przypadku awarii jądrowych, chemicznych i bakteriologicznych. Celem ekspertów było ustalenie, co to właściwie jest. Ubrani w jasnozielone kombinezone ludzie potwierdzili, że dziwny przedmiot pochodzi z kosmosu. Przypuszczalnie, może to być fragment zbiornika paliwa, który podczas startu odpadł z jakiejś rakiety kosmicznej. Innymi słowy, może to być jakiś kosmiczny śmieć, który dokonał żywota podczas deorbitacji. W tym momencie warto się zastanowić, czy gdyby było to rzeczywiście coś przełomowego, to środowiska naukowe kiedykolwiek podałyby tą informację do ogółu.